Bartku, dzwonisz, aby podyskutować ze stanowiskiem pana Jerzego, tak?
Tak, jak najbardziej. Na wstępie chciałbym Panu bardzo podziękować za Pana twórczość na kanale i aktywność na Facebooku. Sam od niedawna wspieram Pana na Patronite, na razie niską kwotą, ale no myślę, że warto.
Bardzo dziękuję, miło mi. Dziękuję.
Także tutaj no to ciężko się dyskutuje, jeśli się z wieloma rzeczami człowiek zgadza, ale myślę, że myślę, że dam radę, bo sam jestem antyklerykałem, ateistą i antyteistą, ale chcę rzucić pewne właśnie światło, może nawet cień na tak zwany pozytywny ateistyczny humanizm, który dla niektórych jest trudny do obronienia, dlatego odrzucany.
Mhm.
Stąd myślę tylu ateistów, którzy jednak patrzą przychylnym okiem na chrześcijaństwo, bo z odrzucenia religii lub ogólnego deizmu mogą wynikać skrajne światopoglądy. Zanim do nich przyjdę, to najpierw się zgodzę, że ludzkie zachowanie jest niezależne od deklaratywnej wiary. Ludzie na co dzień żyją obok tych wytycznych, Kościół udaje, że tego nie widzi. Wydaje mi się, że były nawet badania, nie wiem, czy pan o tym mówił dzisiaj, bo byłem tak troszeczkę na telefonie, tak, nie mogłem słuchać, nie wiedząc kiedy wejdę, ale że są takie badania, które nie wykazały korelacji między byciem wierzącym a wewnętrznym kompasem moralnym, który jest, mi się wydaje przynajmniej, kształtowany przez kulturę, środowisko, socjalizację w młodości, a nie wiarę w życie wieczne, bo ludzie, gdyby non-stop wierzyli w życie wieczne, a nie tylko w chwilach, gdy tego potrzebują, to każda osoba deklarująca wiarę w wieczne potępienie lub zbawienie musiałaby w konsekwencji zostać klerykiem, no bo y, jeśli to jest najważniejsze, a wieczność do tych osiemdziesięciu lat, które mamy na ziemi, no to jest nieskończenie większa.
Mhm.
Tak by musiało być. Co do liczby wierzących ochrzczonych w Kościele mamy osiemdziesiąt siedem procent populacji w Polsce, a nie dziewięćdziesiąt pięć procent, jak często nawet ateiści podają, czyniąc w swojej sprawie sami krzywdę. Z tej liczby każdy ma obowiązek uczestniczenia we mszy raz w tygodniu i przyjmowania komunii, a jest to odpowiednio trzydzieści cztery procent i siedemnaście procent, czyli to są chyba dane Kościoła. No to siedemnaście procent z osiemdziesięciu siedmiu procent to jest około piętnaście procent mieszkańców Polski bierze w miarę na poważnie religię, tak? Czyli można powiedzieć, że społeczeństwo niewierzące mamy już teraz i jak widzimy, jest ono podobne jak w całej Europie. Mamy podobny kręg kulturowy, szanujemy własność, szanujemy cudzą wolność i tutaj to, co ta dyskusja wokół tego, czy Kościół, czy religia mogą mieć wpływ na to, jest jakby troszeczkę sztuczna. Ale i teraz po tym moim wstępniaku muszę przejść właśnie do, trochę do opozycji, troszeczkę do, jako adwokat diabła, bo muszę się spytać o strategię radzenia sobie z bezsensem istnienia, który może się pojawić u ateisty i może doprowadzić do bycia owładniętym skrajnie pesymistyczną filozofią. Dlatego, że nie każdy może być Karolem Fiałkowskim, który patrzy na problem braku wolnej woli, braku obiektywnej moralności i przechodzi do tego bezstresowo, przynajmniej tak to wygląda. I ja powiem, miałem bardzo duży problem, jak miałem te dwanaście trzynaście lat, jak odkrywałem, że tak wyrażę, ateizm i pewne myśli filozoficzne, no to wtedy jak odkryłem, że nie ma wolnej woli, to miałem poważny kryzys egzystencjalny. Oczywiście wielu ateistów z samym tym stwierdzeniem się nie zgodzi, ale moje pytanie nie jest, czy wolna wola jest, czy nie, czy złudzenie ja jest, czy nie, czy, czy życie ma sens, czy nie, tylko jak, co zaproponować, co zaproponować przy odrzuceniu chrześcijaństwa, żeby to w miarę się trzymało kupy, bo ja, ja sobie poradziłem, tak, ale dużo osób może mieć ten problem i stąd takie właśnie opinie ateistów, że Kościół jest potrzebny. Dobrze, trochę przeciągnąłem, także tutaj oddaję panu głos.
Wychowanie niereligijne to jest, to jest, to jest, to jest recepta, bo religia próbuje rozwiązywać problemy, które sama tworzy. A jeżeli, jeżeli młoda osoba, młody człowiek zostanie wychowany bez religii, to tych problemów nie będzie miał. Wspomniał pan, zdaje się, tam osobę, wspomniał pan, zdaje się, Karola, osobę Karola Fijałkowskiego, który, który właśnie nie ma pewnych problemów, bo nie jest osobą religijną. Ja również tych problemów, które niesie z sobą religijne rozumienie świata i religijne spojrzenie na świat, nie mam. Także to jest, to jest recepta. I ta recepta sprawdza się w praktyce. I tutaj znów odwołam się do empirii, czyli do przykładu krajów, do przykładu państw o bardzo wysokim poziomie świeckości, jak na przykład Czechy, gdzie jest ponad siedemdziesiąt procent ateistów, Estonia, gdzie jest też również ponad siedemdziesiąt procent ateistów, w, w innych, w takich krajach jak Szwecja, Norwegia, Dania czy Wielka Brytania, również ten odsetek jest bardzo wysoki. Chyba w, w Wielkiej Brytanii niedawno ten odsetek przewyższył pięćdziesiąt procent odsetek niewierzących, ludzi uznających się za osoby niewierzące, w każdym razie niereligijne. A więc to jest recepta, wychowanie bez religii, wtedy przestaniemy mieć takie problemy, co wtedy, kiedy stracimy naszą wiarę religijną. To nie jest żadna strata, to jest wyzwolenie się z wiary religijnej. Tak na to można spojrzeć.
Oczywiście, jeżeli są ludzie, którzy twierdzą, że czują to jako stratę, no to ja nie będę z tym polemizował. Skoro tak czują, to widocznie rzeczywiście tak czują, widocznie tak, tak jest. Ale receptą w skali społecznej na to, abyśmy unikali, aby minimalizować liczbę takich sytuacji, aby było ich coraz mniej, to jest właśnie wychowanie bez religii, czyli zwykłe powstrzymanie się od ureligijniania dzieci.
Tak, tutaj bardzo, bardzo dobrze Pan odpowiedział, tylko że ja troszeczkę w inne rejony chciałem zabrnąć z tym pytaniem, dlatego że
Mhm.
niekoniecznie, ja na przykład, jak mówiłem, że jak w wieku nastoletnim odkrywałem jakby fałszywość chrześcijaństwa, potem jakiejkolwiek religii, to ja nie byłem osobą bardzo, bardzo wierzącą. Ja byłem młodym człowiekiem, który dopiero zainteresował się tą wiarą, wcześniej będąc tak naprawdę całkowicie biernym. I mówię tylko o tym, że to odrzucenie tej religii poniosło, pociągnęło za sobą dalsze szukanie, a to dalsze szukanie spowodowało, że ja nie kupiłem idei humanistycznego ateizmu, nie znalazłem tam wartości i to głównie polega to prawdopodobnie na tym, że jak się człowiek zorientuje, że tej obiektywnej moralności nie ma i nie ma absolutu, to, to tutaj nie ma znaczenia, z jakiej on religii wyrósł, albo czy kiedykolwiek był religijny, czy był poddany indoktrynacji, to może, mogą być problemy właśnie egzystencjalne. Przecież ateiści też mają swoje rozterki. I tu chciałbym się też spytać, jak pan sobie z tym radzi, czy ma pan jakąś opinię na temat właśnie problemu wolnej woli, na temat problemu złudzenia ja, jakie, czy, czy zna pan na przykład esej Ostatni Mesjasz Petera Zapffe, czy zna pan mm, książkę Spisek przeciwko ludzkiej rasie Tomasza Ligottiego, czy zna pan, czy pan ceni, albo czy wnikał pan głębiej w filozofię pesymistyczną dawną i współczesną, czy, czy pan po prostu jest na to odporny, czy pan odnalazł w muzyce i, i, i w literaturze po prostu swoje, swoje jakieś recepty na to. I tu chodzi już w oderwaniu od Kościoła.
Wie pan, no to już są, to już są takie kwestie bardzo prywatne, bardzo osobiste. Ja mogę powiedzieć, że ja nie mam po prostu, ja nie mam tego typu problemów egzystencjalnych, także też mi trudno byłoby coś doradzić osobom, które takie problemy mają. No mogę tutaj, no cóż, wskazać na być może psychologowie, być może psychoterapeuci tutaj mogą coś doradzić. Także ja nie skupiam się na kwestiach indywidualnych, bo jak powiadam, ja tu nie, nie mam żadnych, żadnych gotowych rozwiązań. Ja natomiast mogę wskazać na kwestie społeczne, na to, co robić, aby takich problemów było jak najmniej i o tym właśnie już, już powiedziałem.
Osoba, która żyje w Indiach czy w Japonii, nie myśli w ogóle o tym, co wtedy, kiedy straci chrześcijańską wizję świata, bo nie ma takiej wizji. Nie ma takiej wizji, nie ma chrześcijańskiej wizji świata, więc życie bez takiej wizji jest jak najbardziej możliwe. Ono występuje na świecie i to bardzo powszechnie i ono nie, do, nie prowadzi do jakichś szerokich, masowych zaburzeń, nie prowadzi do depresji, do zwątpienia na skalę masową. Oczywiście nie można wykluczyć, że zdarzają się osoby, które mają tego rodzaju problemy, ale takie problemy moim zdaniem należy rozwiązywać indywidualnie. Natomiast recepta społeczna jest bardzo prosta. Życie społeczne bez religii, życie prywatne bez religii, wychowywanie dzieci bez religii. Wówczas nie będziemy mieć tego rodzaju problemów. Dziękuję.
No, to, to, do, co do, dziękuję. Co do zasady tutaj się z Panem jak najbardziej zgadzam, co właśnie cenię też w Pana filmach i komentarzach, że one się zawsze skupiają na danym zagadnieniu i nie wybiega Pan właśnie na jakieś niezbadane wody. Tutaj chciałem troszeczkę właśnie Pana pociągnąć za język, ale widzę, że Pan dosyć odporny jest na, na takie podejście, <laughs> także nie będę zajmował więcej linii. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy, Bartku, że byłeś z nami.
Również dziękuję.
To jest bardzo ciekawa kwestia, którą Bartek poruszył, według mnie, nie wiem jak według pana, panie Jerzy, ale ja znam kilka osób, które z powodu zawalenia się tego rusztowania idei, jeśli chodzi o życie, jeśli chodzi o to, kim w ogóle jestem i w jakiej przestrzeni się poruszam, wpadło w taki kryzys egzystencjalny i zahaczało wręcz o stany depresyjne. I pytanie właśnie,
Ale tak, tak.
jeśli to byłaby osoba panu bliska, pana siostra, żona, córka, syn, to jak wtedy takiej osobie pomóc?
Naprawdę nie wiem, naprawdę nie wiem. Ja nie twierdzę, że jestem osobą, która zna odpowiedź na każde pytanie i potrafi sobie poradzić w każdej życiowej sytuacji. Ja nigdy w takiej sytuacji nie byłem, dlatego nie musiałem podejmować takich decyzji i dokonywać jakichś, jakichś wyborów. Nie, nie mam żadnych złotych recept na tego rodzaju osobiste sytuacje. A jeżeli takie sytuacje występują, jak rozumiem, tutaj chodzi o pewne zawalenie się pewnego rusztowania, które zostało zbudowane na skutek religijnego wychowania, tak? Czy to dobrze rozumiem?
Tudzież doświadczeń.
Ale w każdym razie rusztowania, które opiera się na religijnym fundamencie. O to chodzi?
Załóżmy, że tak.
A więc właśnie. A więc to pokazuje zło i zbędność religii. Bo skutki mogą być takie, że przy zawaleniu się tego rusztowania pojawiają się różne niekorzystne sytuacje psychiczne.
Gdyby te osoby nie zostały w młodości, w dzieciństwie zaszczepione tego typu treściami, nie miałyby tego typu problemów, tego rodzaju problemów. No, ja miałem to szczęście, że nie zostałem. To jest moje wielkie szczęście, bardzo sobie chwalę, uważam się za człowieka niezwykle szczęśliwego z tego powodu. Dlatego też chcę tym szczęściem się dzielić, dlatego jestem tutaj między innymi z Państwem. No i to jest propozycja, którą powtarzam, to jest recepta, którą powtarzam. Wychowanie bez religii, bez tego zbędnego balastu. Bez tego zbędnego balastu, który prowadzi również do tego, że wówczas, kiedy będziemy chcieli go porzucić, kiedy niektórzy będą chcieli go porzucić, może on rodzić różnego rodzaju przykre konsekwencje, również takie, o których Pani wspomniała, a co do których niestety ja nie znam recept na, na ich załagodzenie i na ich zaleczenie.
Jasne, rozumiem. Słuchajcie, jeśli ktoś z Was zna kogoś albo sam jest w takiej sytuacji, że nie wie, na czym się opiera, na czym stoi, jeśli chodzi o światopogląd i chce z nami pogadać, zadzwonić, napisać maila, zapytać, przedstawić swoje rozumowanie, to piszcie śmiało na nasz adres mailowy, na Facebooku, dzwońcie do stacji i pamiętajcie, że to, co jest wtedy najważniejsze, jeśli z jakiegoś powodu czujecie się smutni, według mnie jest otaczanie się ludźmi, którzy sprawiają, że znowu czujecie się szczęśliwi. Jeśli to jest kryzys związany właśnie z egzystencją po utracie wiary w Boga, otaczajcie się ludźmi, którzy też nie wierzą i pokażą wam, jak można w takiej sytuacji funkcjonować, bo można się od nich bardzo wiele nauczyć.